Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. Dziś w takim szybkim filmie pokażę Wam, jak zrobić nalewkę z dzikiej róży. Dzisiaj, korzystając właśnie z takiej pięknej, słonecznej jak na listopad pogody, wybraliśmy się na spacer i trafiliśmy na wiele krzaków właśnie dzikiej róży. Zebrałam trochę owoców, które już były takie naprawdę mocno dojrzałe i mm, właściwie same opadały z krzaka. No, no więc jest to ostatni moment, w którym można zbierać dziką różę na różnego rodzaju przetwory, przede wszystkim na nalewki. Jeśli macie ochotę zrobić taką nalewkę ze mną, to zapraszam Was na przepis.
Tak wyglądają owoce dzikiej róży z bliska. Generalnie owoce dzikiej róży są jadalne, nawet na surowo. Jednakże w środku zawierają pestki, które mogą drażnić układ pokarmowy, dlatego nie należy ich spożywać. Tutaj przekroiłam Wam jeden owoc dzikiej róży, więc możecie zobaczyć, jak te pestki wyglądają. Mają one takie charakterystyczne włoski i generalnie, jeśli przygotowujemy dziką różę do jakichś przetworów, najlepiej te pestki usunąć. Jednak mi nie chce się wyciągać pestek z każdego owocu, jest to zajęcie dość pracochłonne, więc w przypadku tego przepisu na nalewkę nie będę jakoś specjalnie rozdrabniać owocu, owoców dzikiej róży, więc nie będą stanowiły one dla mnie aż takiego problemu. Jednocześnie chcę, aby jak najwięcej substancji smakowych oraz mineralnych, a przede wszystkim witaminy C przeszło do roztworu nalewki, dlatego skórkę każdego owocu ponakuwam szpilką. A dodatkowo, żeby mieć pewność, że żadna pestka z owocu nie dostanie się do finalnej wersji nalewki, którą będziemy spożywać, kilka razy przecedzę nalewkę przez gazę. No i słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam pierwszy etap przygotowywania nalewki z owoców dzikiej róży. No więc mam tutaj około pół kilograma owoców dzikiej róży, które wcześniej dokładnie umyłam i tak jak wspominałam, ponacinałam nożykiem skórkę. Owoce zalewam spirytusem, używam do tego około półtorej szklanki spirytusu, tak aby spirytus przykrył owoce w słoiku. Następnie dodaję pięć goździków, łyżeczkę rumianku. Mój rumianek, jak widzicie, jest dość mocno rozdrobiony, po prostu nie było innego w sklepie zielarskim, no więc musiałam brać to, co mają. Wy natomiast, jeśli macie wybór, wybierzcie całe kwiatki rumianku. Na koniec dodaję także łyżeczkę suszonej mięty. No więc to tyle. Teraz zawartość słoika wstrząsamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na trzy cztery tygodnie. To jest pierwszy etap przygotowywania nalewki. Za trzy cztery tygodnie przygotuję Wam kolejny filmik, w którym pokażę, co wykonać dalej. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was też na bloga Pani Fotograf Gotuje E U, gdzie będziecie mieli cały przepis dokładnie opisany.